Kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu, kuciu. Kuciu, kuciu, kuciu. A kuciu, kuciu. Krrr, co krrr, jak gołąbek, tak. Kuciu, kuciu, brawo, ślicznie. Taki puchaty. Taki kochany, tak. Jak robi papuszka? Nie, tak nie robi Maksiu piesek. Jak robi Maksiu piesek? Jak robi? No daj buziaczko. Taki kochany. <laughs> Ojej, Pedrusiu, co ty tam robisz? Broszka na głowie, tak? Chodź, chodź, chodź. No brawo, brawo, kochany papuszka. Daj buziaczka. Daj buziaczka. Daj buziaczka. No. <laughs> Co tak stękasz, co? Co, co, co? Co, co, co? Daj buziaka, daj. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Pedrusiu, co ty tam robisz? Co ty tu robisz? Chodź, chodź, chodź. Pięknie tam śmiało ciało. Tak, łapeczka, łapeczka. Kuciu, kuciu. Grrr. Kuciu, kuciu, cześć. Daj łapkę. Rajkulka, gdzie ty jesteś? Jakiś orzeszek ci przyniosę. <clears throat> Może teraz zacznę śpiewać.